To musisz wejść sobie do końca.
I jak wygląda taka droga? No wiadomo, musimy przejść testy te całe psychiatryczne jako cywil przykładowo, jako żołnierz nie muszę. Musimy wypełnić odpowiednie dokumenty. To można znaleźć w internecie całą ścieżkę lub przykładowo jak ja należę do stowarzyszenia kolekcjonerskiego, to oni tam pomagają. Jak się zapiszemy do klubu strzeleckiego, też nas poprowadzą, wszystkie dokumenty. To jest taka procedura, wiadomo, musimy zapłacić tam około 272 zł za pozwolenie, wypełnić odpowiednie dokumenty. Jeszcze potem jak jest się cywilem, to na końcu jeszcze jest egzamin czasami prowadzony gdzieś tam z obsługi broni na strzelnicy i tak dalej. I wiadomo, cywilom komenda policji wydaje pozwolenia, nam żandarmeria wojskowa.
Może nie chcę prosić. Możemy pić u mnie kawę, chyba że to będzie się źle czuł.
Może być inaczej. Zależy od Pewnie 8.
Ale to nie mam wsypanej.
To już faktycznie dziurawią ciało i takich loftek ileś się zmieści, więc taki jest od razu efekt szoku, bo trafienie z pistoletu raz. Mamy dużo filmików ze Stanów Zjednoczonych, gdzie policja strzela do napastnika raz, drugi, trzeci, siódmy z dziewiątki, jeszcze jak jest pod wpływem jakiejś substancji albo adrenaliny i ten gościu nawet nie wie, że dostał i że ma się zatrzymać, prawda?
Tak.
O, przycięło się ładnie, poszło.
I robić bam, bam. Bam, bam.
To jest amunicja przeciwpancerna, która ma w środku normalnie taki podpocisk z jakiegoś tam wolframu przykładowo albo jakiejś stali utwardzanej i ona przebija, wiadomo, wszelkie przeszkody i gdzieś tam się na dalsze odległości też się nada, bo to już jest taki no, malutki penetrator podkalibrowy.
O.
Więc jest dużo, ogólnie do strzelb mówię, naprawdę jest paleta amunicji przeogromna, różnią się wagomiarami, kurde, kształtem. To może być zrobione z, tu jest chyba ołowiane po kolorze, a też są miedziane, specjalnie grzybkujące, które potworne rany zadają. Cuda, cuda po prostu można. I plus, nie wiem, no tak jak mówiliśmy, elaborowanie tego jest dosyć proste, więc
O to to.
nie ma czegoś takiego za dużo. Po prostu mogę mieć tylko amunicję w danym typie, którą mam dany typ broni przydzielony.
Okej. Czyli możesz sobie załadować cały ten bagażnik, nie wiem, amunicją 5,56.
Jeśli pojadę gdzieś do sklepu i będzie fajna promocja, to się kupuje, wiadomo, na zapas, nie?
Okej.
I wtedy sobie trzymam ją i zużywam spokojnie to w sejfie, tak jak broń, tak, to wszystko trzeba sobie tam zaplanować, wszystkie miejsca i sobie to trzymać.
Przechowujesz ją w sejfie. Czyli ograniczacie tylko i wyłącznie portfel i pojemność szafy.
I pojemność, dokładnie.
Piękna sprawa.
Mhm. I też był taki w filmach widać o Wietnamie amerykańskim taki moment, albo drugowojennym, gdzie oni biorą magazynek i pukają parę razy w hełm. To jest wyczerpywanie piasku z magazynku. A druga sprawa, żeby naboje doszły do końca, tutaj cofnęły się ładnie, bo jak są przekoszone, to ten czubeczek by wystawał, to potrafią się przyklinować, nie? Dlatego się tak czasami puka też.